Bazylek jest fantastycznym towarzyszem podróży. Zawsze można na niego liczyć, jeśli trzeba wyprawić się gdzieś daleko.
Z nim w ogóle nie można się nudzić, mało tego, prawie zasnąć nie można. Po prostu dodam, że troszeczkę bywa hałaśliwy.
Czasem jak kichnie, to potrafi spalić bilety i to wtedy jest problem.
Po pierwsze jest smokiem, a więc ma skrzydła i potrafi latać. Więc można liczyć na lot, a to na skrzydłach smoka, a to na przykład na ogonie smoka chińskiego.
Podobał się Bazylek.
Tak. Podobał się Bazylek? A co najfajniejszego jest w Bazylku?
Że byli w Paryżu. No, mi się najbardziej podobała jak te owieczki.
To jest groźny smok czy przyjazny?
Przyjazny.
A powiedz mi, jakbyś mógł gdzieś pojechać w podróż z Bazylkiem, to gdzie byś chciał pojechać?
Do Paryża. Przykład, bym chciała do Chin. Do Paryża.
Do Paryża. I czym byście tam pojechały?
Pociągiem.
Bo każdy mój kapelusz trzy rogi zawsze ma. Kapelusz ma trzy rogi, trzy rogi pamięta.
Ja zawsze muszę uważać na ból brzucha, bo on opowiada tyle kawałów na minutę, że po prostu z śmiechu aż boli brzuch i bardzo lubi łakocie, także trzeba, jak się ma jakieś tam smakołyki, to trzeba je dobrze chować, bo Bazylek zawsze tam lubi gmerać i lubi smakołyki, ale przede wszystkim lubi opowiadać kawały.
Mimo że mały smok, to o ogromnym sercu. Uwielbiamy z nim podróżować, koncertować i cieszymy się, że mieszka w naszej siedzibie Sinfonii Varsovii.
No, swój smok całkiem.
Sinfonia Varsovia, Bazylek, podróżujemy! Cześć!